Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na maj dla wszystkich osób spod znaku ryb. Zobaczmy, co do Was nadchodzi, co nowego, co ciekawego, czego możecie się spodziewać. Energia główna, karta głupca, co odchodzi, co się kończy, karta Asa Buław, co nadchodzi w drugiej połowie miesiąca, karta Rycerza Denarów, co nadchodzi pod koniec miesiąca, 6 denarów. Za czym warto podążać, co będzie Wam pomagać, karta Diabła, co będzie Wam przeszkadzać, za czym nie warto iść w tym miesiącu, karta Króla Denarów. Ten miesiąc zaczynacie bardzo ciekawie. To, co mija, to, co się kończy, to jest As Buław. To jest bardzo ciekawa propozycja albo jakaś idea, pomysł. Coś, co było dla Was bardzo pasjonujące, coś, co wzbudziło w Was bardzo dużo energii, entuzjazmu. Chcieliście coś zrobić, chcieliście coś zmienić, byliście gotowi na to, żeby podjąć się jakiejś nowej ścieżki, żeby podjąć się czegoś nowego. I ta możliwość, ta szansa do Was nadeszła. Bardzo ciekawa propozycja współpracy, bardzo ciekawy pomysł, coś, co jest dla Was niesamowicie interesujące. Dla osób, które są bardziej zainteresowane sprawami romantycznymi, to jest pojawienie się osoby, która jest dla Was bardzo atrakcyjna. Jednocześnie osoba, która przede wszystkim jest dla Was atrakcyjna fizycznie. Nie ma tutaj między Wami jeszcze za dużo rozmowy, nie ma za dużo połączenia emocjonalnego czy intelektualnego, ale jeżeli chodzi o fizyczność, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób na siebie reagujecie, jest to bardzo oczywiste. Natomiast jeżeli chodzi o inne kwestie, to też jest bardzo intensywne połączenie z jakąś ideą, z jakimś pomysłem, z jakąś fantazją. Ktoś Was do czegoś zainspirował, mieliście bardzo ciekawą rozmowę z kimś, ktoś Wam zaproponował współpracę. I tutaj, moi drodzy, w maju podejmujecie się czegoś zupełnie nowego. Pojawia się karta głupca, karta wielkich arkan. Postanawiacie wejść na zupełnie nową drogę, na zupełnie nową ścieżkę. Być może ktoś Wam na przykład zaproponował współpracę albo pracę w nowym miejscu. Bardzo się do tego zapaliliście. Było to dla Was naprawdę bardzo fascynujące. Bardzo chcieliście pójść w tym kierunku. No i tutaj głupiec pokazuje, że robicie ten pierwszy krok. Zostawiacie wszystko za sobą i ryzykujecie. Pomimo tego, że nie macie bardzo gruntownego rozpoznania, pomimo tego, że nie wiecie tak do końca, z czym wszystko to się wiąże, z czym to się je, co to jest, jak to wszystko będzie się rozwijało w dłuższej perspektywie. Karta Głupca mówi o tym, że idziemy na całość. Idziemy w kierunku, który jest dla nas atrakcyjny, który jest dla nas ciekawy, fascynujący, który jest dla nas bardzo pobudzający, który sprawia, że naprawdę czujemy w sobie radość, czujemy w sobie pełną ekscytację, jesteśmy całkowicie pochłonięci tą ideą, tym pomysłem, tą aktywnością nową, czy osobą, która pojawia się w naszym życiu i nie do końca zdajemy sobie sprawę z tego, jaka będzie przyszłość, nie do końca zdajemy sobie sprawę z tego, z czym to się wiąże, jednak angażujemy się, ryzykujemy, idziemy w zupełnie nowym kierunku, chcemy otworzyć dla siebie zupełnie nową ścieżkę, zupełnie nową drogę. Chcemy rozwijać się w zupełnie nowy, niespotykany dotąd, nieznany sposób. I to, co pojawia się w drugiej połowie miesiąca, to bardzo dobra konsekwencja wbrew pozorom tego ryzyka, które podejmujecie. Rycerz denarów mówi o bardzo spokojnym, zupełnie innym podejściu niż karta głupca. Wychodzi na to, że wasze ryzyko się popłaciło i popłaciło bardzo stabilnym, na przykład zatrudnieniem. Popłaciło bardzo stabilną relacją, czyli dopasowaliście się bardzo dobrze do siebie, macie wspólną wizję przyszłości, chcecie osiągnąć to samo w związku, zależy Wam na tym samym, macie wspólne poglądy, macie wspólne podejście do przyszłości. Jeżeli chodzi o pracę, tutaj pojawia się bardzo konkretna, dobra oferta pracy, bardzo dobra umowa, jakiś projekt, w który możecie być zaangażowani przez długie miesiące, być może nawet lata. Karta mówiąca o tym, że macie długą perspektywę rozwoju, bardzo stabilną i bardzo dla Was korzystną finansowo długoterminowo, co też jest potwierdzone tutaj przez szóstkę denarów. 6 denarów, które pojawia się pod koniec miesiąca, mówi o tym, że nareszcie uda Wam się domknąć pewne trudności czy niedociągnięcia związane z Waszą sytuacją finansową i materialną. Szóstka denarów to jest osiągnięcie balansu, to jest osiągnięcie równowagi finansowej, to jest spłacenie długów, to jest wyjście na prostą, to jest nareszcie dostawanie zapłaty takiej, jaką powinniście mieć. To jest nareszcie poczucie bycia docenionym również w tej kwestii materialnej, finansowej. To jest takie poczucie, że nareszcie dostajecie wynagrodzenie, na jakie zasłużyliście, które jest adekwatne do waszej wiedzy, doświadczenia, tego, co sobą reprezentujecie. Te wszystkie karty tutaj układają się w bardzo konkretną informację, bardzo konkretną drogę. Droga, która jest początkowo skoncentrowana na impulsie, na czymś, co jest dla Was bardzo intensywne, bardzo interesujące, co Was bardzo pociąga. Z drugiej strony w maju, na początku maja ryzykujecie, chcecie podjąć się tego ryzyka, chcecie pójść w kierunku, który jest dla Was zupełnie nowy, jest dla Was bardzo ekscytujący i ostatecznie wychodzicie tutaj na prostą dzięki temu. Dzięki temu, że ryzykujecie, jesteście w stanie osiągnąć nareszcie ten pułap finansowy, na którym Wam zależy. Być może nie jest to jeszcze szczyt Waszych marzeń, ale zaczynacie naprawdę coraz lepiej funkcjonować, zaczynacie coraz lepiej sobie radzić finansowo. Nie jesteście już w sytuacji, w której na przykład musieliście spłacać długi, w której na przykład musieliście czuć, że jesteście na jakiejś krawędzi, że nie dajecie sobie rady. To jest też karta mówiąca o tym, że możemy dzielić się pieniędzmi z innymi, możemy dzielić się naszą sytuacją materialną, możemy dzielić się naszym dobrobytem z innymi osobami, możemy wspierać innych. Tak więc w zależności od tego, gdzie jesteście obecnie w waszym życiu, na jakim etapie, te wszystkie karty mówią o tym, że ryzykujecie. Te wszystkie karty mówią o tym, że zaczynacie wychodzić naprawdę na prostą, szczególnie jeżeli chodzi o sprawy tutaj materialne, finansowe i zawodowe. To, czym się kierować, to, co będzie Wam pomagało, to jest karta diabła i tutaj jest kierowanie się swoją korzyścią, kierowanie się tym, co Was pociąga, tym, co jest dla Was naprawdę atrakcyjne. Karty Was zachęcają do tego, żebyście poszli za impulsem, takim, który spełnia Wasze fantazje, który spełnia Wasze marzenia, który jest dla Was niesamowicie atrakcyjny i pociągający, żebyście nie bali się tej atrakcyjności, żebyście nie bali się korzyści finansowej, żebyście nie bali się też wzbogacenia. Możecie mieć w sobie takie poczucie, że na przykład nie zasługujecie na coś, że jeżeli pojawia się bardzo dobra oferta pracy, albo jeżeli ktoś Was docenia, jeżeli ktoś mówi o tym, że na przykład jesteście atrakcyjni, że jesteście bardzo interesujący, że chce ta osoba spędzić z Wami więcej czasu, albo jeżeli chodzi o ofertę pracy, to dostajecie ofertę, która jest naprawdę bardzo dobra, bardzo atrakcyjna, finansowa, która daje Wam szansę na rozwój, również intelektualny. Możecie mieć taką blokadę w sobie i niedowierzanie, że jesteście warci tego, że na przykład może być to prawdziwe. Tutaj karty Was zachęcają do tego, żebyście otworzyli się na to, żebyście otworzyli się na swój sukces, żebyście otworzyli się na wzbogacenie, na życie na wyższym poziomie, na osiągnięcie jakiegoś sukcesu, o którym marzyliście. Jeżeli pojawia się szansa na to, żeby ten sukces nadszedł, jeżeli pojawia się szansa na to, żebyście awansowali, żebyście poszli dalej, żebyście rozwijali się w kierunku, który jest dla Was naprawdę tak pasjonujący, jak przedstawiają to tutaj karty, Warto się na to otworzyć i warto za tym pójść. To, czego nie robić, to za wszelką cenę nie kierować się tylko i wyłącznie rozsądkiem, tylko i wyłącznie tym, co jest stabilne, co jest stałe, co jest Wam dobrze znane. Karta Króla Denarów jest bardzo rozsądnym, bardzo stabilnym, bardzo zrównoważonym podejściem do tego, co pojawia się w naszym życiu. W tym kontekście mówię o tym, że możecie mieć tendencję do kierowania się tym, co jest Wam dobrze znane, co jest już stare, co jest już dobrze przez Was obeznane, co jest dla Was bardzo bezpieczne finansowo. Tutaj karty jednak mówią o tym, żeby nie bać się ryzyka, żeby nie bać się pójść w nowym kierunku, żeby nie bać się otwartości na coś zupełnie nowego, coś, co będzie dla Was naprawdę bardzo atrakcyjne, bardzo fascynujące, coś, co będzie dla Was pobudzające i co da Wam w dłuższej perspektywie naprawdę bardzo dobry rezultat, przede wszystkim finansowym, z tego, co pokazują karty. Moi drodzy, przed Wami bardzo ciekawy, bardzo fascynujący miesiąc, miesiąc nowych dróg, nowych możliwości, ryzyka. Pojawi się szansa na osiągnięcie dużego sukcesu finansowego. Czeka Was być może też rezygnacja z tego, co bezpieczne, stałe i dobrze znane. Macie szansę na otworzenie przed Wami zupełnie nowej ścieżki. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.